Zepsuł.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie zagramy w Bed Warsy trio z... Czekaj, jak to masz? Nadi i z Frankiem, bo Franek chce upubliczniać swoje imię.
BDW, nie powiem, jak bardzo blisko jakiegoś innego niku jest.
W niku i tak chyba widać, jak się nazywa, że tak to nazwę.
No. A poza tym...
Chyba, że się mylę.
Dobra, nieważne. Ja nie obudowywuję beda, idę już na Chociaż nie, ja idę na szmaragdy, jedna osoba buduje beda i idzie na diaksy, a druga już idzie na diaksy.
No dobra, to ja obuduję.
Żebyśmy mieli rozgałęzienie w każdą stronę.
Już? Dobra, idę na diaksy.
Spadłem.
Dobrze.
Naprawdę, ale ja jestem niedorozwiniętym człowiekiem.
Ja spadłam.
Naprawdę? Przy speedbridge'u tak jak ja.
A nie tylko... No. Chodzi na to, że nie tylko ty.
Dlatego ja się nie speedbridge'uję.
No, ale wiesz, to trzeba ćwiczyć, nie?
BDW sam mi kontrol zszedł. No to fajnie.
A zrobiłeś?
Dobra.
Czy spadłeś?
Nie, dalej jest, dalej jest, dalej jest.
Łap złoto, bo ja nie chcę.
No teraz nie. No to fajne puszczanie kontrola.
Speedbridge, mój kochany, a nie puszczanie kontrola.
Dobra, nie, ja sobie będę wyjmował chyba te i sobie wymieniał, bo to jest dramat.
W końcu działa mi w ogóle ten serwer. Nie wiem, co źle robiłam.
Może miałaś słaby internet, ping czy coś. Może do zielonych ja pójdę?
Tak. Się pisało, że nie ma takiego hosta, więc albo złe IP, albo coś.
O.
Dobra, mamy pancerz.
Zieloni mają tak słabo budowanego beda.
Zieloni beda nie mają. By the way.
Wziąłem pancerz.
Właśnie o tym chciałem mówić. O, klepiesz, klepa.
Zginąłem.
A.
W ogóle zielonych to dwóch jest. Albo ktoś zginął. A nie, zabiłem!
Mamy enchant.
Zabiłem! Co jest?
Nie, nie zabiłeś.
Piszę, że...
I rzeczywiście poszedł se papatki.
A nie, że on mnie zabił.
Ale nie, jeden poszedł papatki chyba.
I czy Franek ma taki skina jak ty?
A nie, bo ich było dwóch. Nie, mamy różne.
No właśnie, w sensie list, o to mi chodzi. Wiem, że różne, ale
No, bo jesteśmy w gildii Lis.
A, no to tak.
Fox, zróbcie nam sharpness.
to fajnie. Też mogę wziąć jakiegoś skina lisa.
Darkness? Dobra.
Tylko na następny odcinek.
No to okej, to może cię dodamy do naszej gildii.
Się nie zapomnę.
Ale chłop szybko zdedał, do żółtych nie idziemy, bo mają endstone i czerwoni też.
I mam emeralda.
Każdy.
Mam emeraldę.
Okej, to zbieraj na diak zbroję, bo ja bocikiem nie jestem, żeby mieć diak zbroję wcale na prawie każdym odcinku jej nie miałem.
Dobra, już dodał. Dawaj, podjeżdżamy żółtych.
Nie, zostaw, zostaw moje!
Wiesz.
A, daj złoto.
Nie, dobra, ja idę na tych żółtych, bo oni mają za nie wiadomo co to jest.
A, to masz.
To jest jakiś dosłownie kloc z klocków.
O, właśnie widzę. Ale tak w ogóle
Jeszcze. Czekajcie, zapauzuję. Dobrze, już jesteśmy.
Halo. Aha, dobra.
Więc tak sobie kupię. I moi drodzy, możemy już iść na żółtych.
Nie zbierajcie diaksów, bo ja właśnie idę po diaksy i...
Okej.
A ja właśnie idę na żółtych,
Aha.
Ej, chodźmy razem, bo ja też mam kilof.
bo... Wiesz co, to może chodź na czerwonych, bo żółci już łóżka nie mają.
Ej, to ja też pójdę. Też zaraz pójdę.
A no to na czerwonych. Ty, to szybka to będzie arenka.
No dawaj Speedbridge'a.
Ja myślałem, że trójki to będą właśnie bardzo długie.
Z tego, co widzę... Spoko, ja mam bloki.
Ej, to raczej...
<laughs> Jezu, ale czerwony jest jeden botem. Uważaj, uważaj. Nie, nie rób tego.
Okej, mamy obronę łóżka, zbroję.
Szykuję się, uważaj!
Widzę, że idziecie na czerwonych. Ja mam kilof.
Spadłem?
Pewnie wy też, więc...
Wycofało mi blok.
Nie, spoko. Na nagraniu zobaczysz, że mi też.
A z blok klaczowałbym się. Dobra, idziemy na tych
No.
Ej, zabiłem kogoś.
panów.
Pierwszy kill.
Na tych kogo?
Na tych kogoś.
Okej.
Tylko ja nie mam, że... A nie, dobra, na tej też nie mam.
Na tych niemiłych panów.
A to Nadi nie miała tego? Już diaks seta?
Nie wiem.
Nie. Nie, nie miałam. Mam tylko dwa diaksy. W sensie nie, emeraldy. Jeśli chodzi o...
O, zrób zamieszanie, zrób zamieszanie.
Ja idę im rozwalić biuro.
Nie mają beda. Jeden zginął.
Dobra.
Aha.
Co? Bo ja jednemu tak tyle zadałem hapsy.
Chyba ginę.
Dobra, fajnie.
Nie, spoko, zaraz oni zadałem, no.
No. Ale każdy jest na hita.
Będę
No dlatego ich dojeżdżamy.
Jednym fireballem byś ich wszystkich zabił.
Serio?
No.
Dobra, to go na nich. Z kamiennym mieczem.
Dobra. Widzę, że wy się uzbroiliście w zbroję, więc ja też.
Ja się nie uzbroiłem w żadną zbroję, ja do nich idę.
Boże.
Na hama.
Na kogo?
Mhm.
Na hama.
Franek!
Dobra, 4 HP, 4 HP!
Zabiłeś obu. Tak? No. Nie. Czekaj, co? O, dobra. Ez?
Ej, wygraliśmy.
Oni mieli 11
Fajnie.
Powiedzieć ci coś?
kili. Ale to jest śmieszny wynik z nami. My mamy 6 tylko. Słabo. No to tak samo ja idę do przodu, a wy idziecie lewo, prawo.
No, może być.
Trójki są fajne.
Ja idę na prawo.
Ale tej mapy tak nie lubię. Ta mapa jest chyba najgorszą mapą do Bed Wars.
A co innego mówię się o innych mapach, mówię, że są gorsze.
No.
No tak, bo są jeszcze gorsze, ale ta jest też gorsza.
Tutaj jest...
Znaczy zła, nie gorsza.
To jest wózek?
Jak to się nazywa? Monster Truck jakieś.
Monster Tuck.
To są... Wcale nie, to są jakieś buty, a to jest jakiś wózek.
No nie, to jest auto, więc wóz. A to jest...
Dwoma kołami.
Nie wiem, jak to nazwać nawet.
No właśnie.
Przecież to nawet nie jest do opisania. A to oni to nazywają Monster Truck.
No.
Oni jednak coś się źle czują chyba.
Nie znają się. No, chyba tak.
Franek, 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 family, friendly content.
Powiedziałem, że się nie znają!
Ale i tak.
A ty już masz.
Dobra, czy spadnę? Uwaga.
Spadnij. Ty, ty, ty. Spadnij.
Ja nie próbuję, ja sobie będę próbował na survivalu.
O, no, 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 no.
Dziękuję.
Albo na tym, albo na... Jak to się nazywa?
Orionie.
No właśnie, Twerionie. Ale tam trudno jest, bo jak spadasz, to nie uczysz się na błędach, tylko od razu cię tepa. To jest głupie.
Ej, tak w ogóle to na... Działa anti-cheat na tym serwerze?
Pierwsze diaksy zrobiłem. Dobra, typy do nas, typy do nas, typy do nas!
Czemu? Ich nie powstrzymasz.
Gotuję tosty, bo mnie zabił.
Idą, idą niebiescy, niebieski, niebieski, nie mamy... No dobrze, świetnie.
No tak. Dobra, ta gra może być niestety dead, ale...
Brakuje jednego, daj mi jedno złoto, jedno, jedno, jedno złoto.
Idealnie jedno złoto.
Ajajaj. Dobra, dobra, dobra. PogChamp,
Żelazny set!
Potrzebujemy jeszcze dwóch diaksów.
Aha.
Żeby mieć sharpness, to właśnie pewna osoba sprzedała na ochronę.
No.
Na początku się zawsze kupuje sharpness.
No właśnie mam dwa diamenty. W sensie...
Daj, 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 daj.
To masz jednego, a zaraz będzie drugi.
S, ale to było łatwe. Na filmik sobie zobaczcie, jakie byli. O ile dalej jest, tak jest. Jeszcze mi pamięć nie ten.
Ile dalej jest?
Opa.
Jeszcze pamięć mi starcza.
Sobie dodatkową pamięć.
Na kogo iść? Czerwoni.
Nie wiem.
Czerwoni nie.
Niebieskich. Niebieskich. Na Aleksy. Nagotuję tosty.
Mamy już ostrość?
Kupuję tosty, by the way.
Bo tak dużo bije tego czerwonego. Dobra.
Nie, teraz.
Mówisz, że... Ale potrzebuję kilofa.
Ja mam.
Mhm.
Ja sobie zaśmiecę eku.
Ej.
Oj. Chyba ginę.
Daj te 20. Ej, serio?
Pół serca, pół serca mam.
Uciekaj, uciekaj.
Poproszę o przynajmniej dwa refile.
No. Ja nie mam złota w ogóle.
Ja mam na jednego refila. O, fajne ognie wyglądają.
Zginąłem.
No to dead.
Na tym moim teksturpaku.
No.
Znaczy, to nie jest mój. I wątpię, że kiedyś będę miał
Worek.
Dobra, kupiłem sobie...
swój.
Nie wiem, jak sobie poprosić jakiegoś programistę.
Uwaga, uwaga.
To...
Klik.
No! Jak ja tego nienawidzę! Nie robi się tak.
Robi.
Ale dziwna jest ta mapa.
Bo to zrobiłem.
Wygralibyśmy tą grę. Ja już miałem kill off. Ja już miałem refila.
Ja szczerze tylko raz zagrałem trójki na Coxcrafcie kiedyś bez Franka. I wtedy to była ta mapa i graliśmy tutaj w ping-ponga.
Ja ani razu nie.
A wiesz, co oznacza ping-pong?
Tak wiem.
Dobrze, odpauzowałem. Proszę już być grzecznym. Tak?
No.
Leci, leci. Dobra. Jezus, muszę mieć już te dwa monitory, bo bez tych dwóch monitorów się nie da.
Dobra, zobaczę, ile przeżyję.
Rozumiesz, nie da się.
Wow, a ja żyję. A ja jakoś żyję na tym monitorze od laptopa.
A moja mama ma laptopa i monitor. Tego nie przebijesz.
A moja mama ma jeden monitor, który wygląda jak dwa. No i tego nie pobijesz.
Co? A że taki duży.
No, plus jeszcze to. Tak.
To mój tata ma taki sam w pracowni.
No. A tego nie przebijesz, bo ona ma jeszcze laptopa.
A to tego akurat nie przebiję, masz rację.
Widzę, że film będzie ciekawy.
No, no, no i co?
Widzę, że film będzie ciekawy.
<laughs> Bardzo.
Kto poszedł na No Jezus, wy macie na diaksy, znaczy na szmaragdy. Znaczy, wy macie iść na diaksy, a poszliście na szmaragdy.
Znaczy. Nie, bo ja idę na zielonych.
No to nie idź na zielonych, tylko na diaksy.
Ale oni beda nie mają obudowanego.
I?
No i się powinno takich ludzi strącać z takich map.
Dwa diaksy?
Dwa szmaragdy?
Nie bierz na ten na nie bierz, nie bierz, nie bierz. Nie bierz! No!
To są boty, to są bociki, to są bociki, to są bociki.
Proszę.
Tylko że ja dead jestem.
Okej. Mi... Dobra.
Dobra, dead jestem, dead jestem, dead jestem.
Tyle.
W sumie to po co idę do sklepu? Tu nic nie mam. Ej, idę na... Nie, nie idę.
Byłem blisko dętki.
Dętki.
Wędki?
Prawie dętka była.
Jakiej wędki?
Podpowiedź, że idę do czerwonych,
Nice.
bo idę na diaksy, a oni są na diaksy.
Zdążyłem aż 110 sekund.
A gdzie ty masz ten licznik?
Ej.
Przez Lunara czy sobie sekundnik ustawiasz?
No nie. Przez Lunara moc i normalnie to masz stopwatch, nie?
Jaki moc?
I dwa diamenty i mamy sharpness.
I don't know. Item tracker, co to jest item tracker? Aha, dobra. Block outline, dobra.
Chyba zabraknie mi coś bloczków, tak czuję.
POV charger, nie? Nie, hotkey. Boss bar.
Idę ci z pomocą.
Tag disable.
Nie, jednak mi starczy, no na luzie.
A wziąłeś diaksy?
O.
Menu blur.
Daj dwa nie.
Dobra.
No menu blur jest
Tyk.
Daj dwa diaksy.
spoko, menu blur jest spoko.
A jak on działa? Bo teraz
Że jak klikasz w ekwipunek, to wtedy masz wszystko inne rozmyte niż eku.
Daj dwa diaksy.
nie wygląda bardzo. Dobra, ja biorę tak, mój spot, czyli drewniany ten i drewniany ten.
Uwaga i pik ostrość!
Dobra, potrzebuję jeszcze trochę materiałów.
No, dziękuję. Kidowskowego gadania nie ma przynajmniej. Na kogo idziemy? Dawaj na czerwonych, bo mnie zdenerwowali.
Mogę kupić zbroję?
Dobra, nie, ja idę na niebieskich.
Za ulepszenie?
Nie, niebieski dead pedo.
Ulepszenie zbroje kupuję.
Okej.
To co za... Za ludzie myślący inaczej.
Bez mózgu.
A, chłopcy ze mną w bullfighty. Nie, no co typiarz. Dobra, typie.
Nie! No nie, ja chciałem zrobić Godbridge'a na ukos. Czasem mi się udaje.
Biję samolot.
Dobra, też dedłem. Nie pytaj się, w jaki sposób.
<clears throat> W jaki?
Nie odpowiem.
Okej. To na kogo idziemy?
Bo to jest, bo to jest net jak na mnie żałosne.
Ja.
O! W końcu to z sensem. Na kogo idziemy?
A, o ty, dobra. Dobra, dobra. Proszę bardzo. Pokaż ponad połowę prób, jak próbowałeś ze mną wygrać na Hypixelu, a nie miałem myszki jakieś 15 dni w ręku. No i teraz już inaczej gadamy, tak?
Ale o co ci chodzi? Ja nie rozumiem.
Ja nie rozumiem. O ty chamie, ty tyły mi robisz? Tyły mi robisz?
O ty kto? I do niebieskich, bo mają TNT! Szybko!
W sensie idę na noc, czy...
Zniszczyłeś im beda.
Nie zginąłem od wysokości, bo miałem dosłownie jedno HP i chłop
Jedź. Ha, zabrałem.
disconnected. <laughs>
Ale ktoś, ale ktoś.
Zabawny.
Ej, będę robił TNT jumpa, chcesz zobaczyć?
W komentarzu napiszcie hashtag zgniły burak.
Co?
Albo
Czemu?
brzydki burak nie ma włosów.
Ej, ja pierwszy raz zginęłam.
Zostaw brzydkiego buraka! A kto ci powiedział o prawie kogoś?
A no właśnie.
Czerwoni do nas, czerwoni do nas!
No.
Już nie ma czerwonych. Chociaż.
Wiem, trąciłeś.
No.
W ogóle pokaż skina.
A nie! <laughs> Pomocy!
A, bo to maska jest. Dobra.
Pelerynkę.
Zieloni do nas, zieloni do nas! A jednak nie. Uwaga, fireball!
Rękę ma z Microsofta.
Co ty fireballem rzucasz, zielony? Grubasie.
Cool.
Mam dwa i U emeraldy.
Właśnie w tego, właśnie w tego firebola się wywaliłem.
Jasne, jasne.
Nie?
O, 12 na zbroję. Nie! Wiem, żelazny miecz.
<laughs> Znam ten ból.
Nie, dobra, masz.
Ej, w ogóle każdy ma endstone oprócz nas. Uwaga! Mój kill. S.
Oh my god.
Ha! Na filmie to zobaczysz, co ja zrobiłem.
Nie wiem chęcią.
No.
Niebiescy do nas idą.
A niech se idą.
Żartowałem, ja do nich idę, ale oni do nas też nie.
No nie, bo ja tutaj pilnuję. Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, 85.
Którą mamy ochronkę? Poprosiłbym o ochronkę 3.
Niestety, a mamy jedynkę.
O, fajnie.
Najlepiej, nie?
To zróbcie z niej.
Dobra, ja idę do tych i...
Co ja zrobiłem? Nie, to trzeba wyciąć, proszę. Bartek, Bartek, wytnij to. A nie, jeszcze nie dobiliście 100 subskrypcji, więc moi drodzy, proszę o zostawienie suba.
Bartek.
Co, wytnie to?
W dziurę! On to sobie w dziurę! A chłop we mnie rzuca fajerką. I oczywiście jak pan Paweł mu się nie udało. Z 1,5 metra.
Ale naprawdę, tamta akcja to dla niej warto oglądać odcinek. Czerwoni beda nie mają?
Jestem u niebieskich.
Więcej będzie
A nie mają, ale taką dziwną zabudowę.
Jestem u niebieskich. Full pot, full pot, full pot. Jestem u niebieskich.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie! Widzę cię, widzę cię.
Full pot i niebiescy.
Czekaj, czekaj, mówię!
A dobra, wiedziałem, że przegram. A, 123 sekundy przeżyłem. I mogę sobie już kupić, no, tym razem bez pomyłki.
Chyba zginę, no. Ale ja mam, miałem żelazny kilof.
Ja mam nie żelazny, ale ten, wooden.
Drewniany.
O.
A poczekaj na mnie, a nie idź sam, bo to jest bez sensu tak ciągle ginąć jak ty.
Ale mam też fajerkę.
Jak taki bocik typowy.
Ale nie... Ty też zginąłeś.
Nieprawda?
Bartek, net, nie spoglądaj na ten film. Napisz, jak będzie montażystą.
Ale jeszcze nie ma 100 subskrypcji, to nie, ten, nie przyślę mu nawet. Nie to.
Od tysiaka się zaczyna załawiać.
Nie, od 100.
Nie, od tysiaka.
Od 100 zaczynam montować.
Ale od tysiaka zarabiasz kasę.
No tak. I co?
Dobra.
Ja muszę zarabiać, żeby się fajnie bawić, tak?
Dobra, dobra. Grzech, grzech.
Tak jak ty?
Krzysiek, grzech, grzech, grzech.
A mają psy?
Tak, mają.
Kto?
A jakich ciągle atakowaliśmy?
Mhm, to chodź ze mną, bo ja na niewidce do nich idę.
Dobra, poczekaj, tylko muszę sobie kupić diaks. Jezu, ale no to są po prostu inteligenci.
Nie, moja niewidzialność!
Oni są tacy, tacy inteligenci, jak w ogóle.
19 minut, 19 minut, alert, alert, musimy kończyć.
Dobra, to szybko ich wyjaśnimy. O nie!
Ja jak raz zginę, to koniec odcinka, challenge. Więc możecie mnie chronić albo nie chronić. I będę ciągle robił YOLO akcję.
Dobra. Pyk. A dasz nam dokończyć gierę, jak dedniesz?
Może.
Bo idę im niebieskim rozwalić tak zwanego beda.
O, bardzo fajnie. To może tak, może wam dam dokończyć gierę.
Dobra, nie, atakują mnie, atakują mnie, nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady. I się nie sklaczowałem.
Uwaga, moi drodzy. Teraz z pełnym wyposażeniem możemy iść do kogokolwiek. Na przykład do takich owych zielonych. Co mają golema, choć nie ma jeszcze końca gry.
Nie no. To, ale... Tego szóstego golda!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Sobie nie włączysz opcji na lunarze, żeby ci pokazywało.
Bo tak. Nie mają beda.
Jakim ja jestem idiotą!
Zginąłem! Koniec odcinka. Do widzenia.